Witam w kolejnym odcinku na kanale Po co ci te śmieci? W tym odcinku zajmiemy się wyczekaną przez Was Unitrą, a dokładniej wzmacniaczem WS301S TRAWIATA. Pewnego dnia, wracając ze szkoły, zauważyłem, że u kogoś pod śmietnikiem leży jakiś wzmacniacz Unitry. Niestety ten śmietnik znajdował się po prostu na czyjejś posesji. Szczerze mówiąc, byłbym w stanie tam wejść, ale uczciwość wzięła górę i zdecydowałem się wcisnąć przez płot kartkę zawierającą krótką informację i mój numer telefonu. Z nadzieją, że osoba, która wyrzuciła ten wzmacniacz, znajdzie ją i da mi znać, że mogę go zabrać, albo po prostu nie dostanę żadnej informacji, bo wzmacniacz nie był do wyrzucenia. Albo się po prostu komuś nie chciało do mnie dzwonić. Jednak kolejnego dnia rano mój telefon zadzwonił. Dzwonił gościu podający się za bezdomnego, który zabrał ten wzmacniacz i teraz chce mi go sprzedać. Ostatecznie na zakup się zdecydowałem i dałem za niego całe 40 zł. Tyle kosztowała mnie moja uczciwość. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy po prostu kolejnego dnia ten wzmacniacz został wystawiony przez swojego właściciela przed dom z moim listem, czy może ktoś się nie bał i po prostu go zabrał. Mimo wielkiej ciekawości powstrzymałem się przed podłączeniem i sprawdzeniem, czy zadziała, czy bardziej wybuchnie. Postanowiłem go najpierw otworzyć i upewnić się, że wszystkie kluczowe elementy są i to w dodatku na swoim miejscu. I po otwarciu widać, że poza dużą ilością kurzu wszystko jest kompletne. Widzimy tutaj transformator dość spory, sekcję barwy dźwięku i przedwzmacniacza i końcówki mocy. Z dość finezyjnymi radiatorami, jak na naszą polską Unitrę. Jednak zanim przyszedłem dalej, całość wymagała wstępnego przeczyszczenia z kurzu. Przy okazji postanowiłem również sprawdzić bezpieczniki, które okazały się być sprawne. Po tym wyjątkowo krótkim przeglądzie, mimo wszystko postanowiłem podłączyć wzmacniacz i zobaczyć, czy działa. I nie wybuchł. Idąc za ciosem, zdecydowałem się podłączyć do niego moje testowe głośniczki.
I co mnie zdziwiło, wzmacniacz grał. A po podłączeniu do znacznie większych głośników widać, że mocy mu nie brakuje. Wzmacniacz gra, no i to nawet całkiem fajnie. Teraz zajmę się kondensatorami. Najbardziej skupię się na tym dużym. Trzeba go przemierzyć i zobaczyć, czy nie trzeba go wymienić, bo to tutaj nie wygląda najlepiej. Z pewnością zajmę się też potencjometrami, bo tak jak te nie trzeszczą za bardzo, no to ten głośności już trzeszczy i przerywa. Wyczyszczę również izostaty i zobaczę, co się dzieje, ponieważ przycisk kontur, mimo że da się go wcisnąć, to wydaje się nic nie zmieniać w brzmieniu. Kondensator ma trochę zawyżoną pojemność, ale nie jest to jakieś wielkie zawyżenie jak na jego 40-letni staż pracy. To, co wydawało mi się na początku jakąś oznaką uszkodzenia tego kondensatora, może być tym samym elementem, co w tym kondensatorze. Jest to jakiegoś typu gumowy korek, może zawór jednostronny, tak jak na przykład w akumulatorach żelowych, który po prostu w momencie uszkodzenia kondensatora, na przykład po podaniu zbyt wysokiego napięcia, da drogę wyjścia dla wysokiego ciśnienia, aby po prostu nie doprowadzić do rozerwania obudowy. Przy takich kondensatorach mogłoby być to dość spektakularne. Jestem pełen podziwu, że ten 40-letni kondensator trzyma 10% normę, więc po prostu wróci do wnętrza wzmacniacza. Mimo że stan tego kondensatora bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, to i tak sprawdzę wyrywkowo resztę kondensatorów na płycie. Jak widać, niektóre z nich były wymieniane. Je również sprawdzę, bo kiedyś zdarzyła mi się już sytuacja, kiedy urządzenie nawaliło właśnie przez słabą kondycję wymienionych kondensatorów, a nie tych oryginalnych. A ten kondensator na przykład ma pojemność zawyżoną o połowę. Czyli jednak będzie trzeba kilka kondensatorów wymienić. Niestety w mojej kolekcji nie mam kondensatora o tej pojemności o odpowiednio wysokim napięciu pracy. Muszę to dopisać do listy zakupów. Wymieniony kondensator, który powinien posiadać 10 mikrofaradów. Według mojego testera, już wiem z doświadczenia, że działa on nieźle, Posiada prawie połowę więcej. Czyli jak widać, nowe wymienione kondensatory również będzie trzeba wymienić po raz kolejny. Jak widać, wymieniłem garstkę kondensatorów. Tak szczerze to wszystkie, poza tymi, które muszę dopiero zamówić. Kondensatory wstawiłem nie nowe z mojej kolekcji, ale trzymające parametry. Poza tym, że wzmacniacz nadal gra, zaczął wyraźnie działać filtr kontur. Nie wiem, czy wspominałem o tym wcześniej, ale filtr ten po prostu nie działał. Teraz wymienię kondensatory znajdujące się na płytce końcówki mocy. Kondensatory w części końcówek mocy wymienione. Nie było ich aż tak dużo jak na naszej płytce przedwzmacniacza i barwy dźwięku, ale ich wymiana raczej była konieczna, ponieważ były one już w naprawdę złej kondycji. Na szczęście wszystko nadal gra tak jak trzeba, a nawet rzekłbym, że znacznie lepiej. Jak widać, wszystko gra i to naprawdę fajnie. Mam wrażenie, że lepiej niż poprzednio przed wymianą tych wszystkich kondensatorów. W kolejnym kroku zdemontuję panel przedni. Zajmę się trzeszczącymi potencjometrami i izostatami. I przy okazji wyczyszczę panel przedni, któremu się to na pewno przyda. Zacznę od wylutowania i zdemontowania potencjometru balansu, ponieważ obraca się o 360 stopni, co jest dosyć niepokojące, jak na potencjometr. Wylutuję go, rozbiorę i zobaczę, czy da się go naprawić. Jeśli nie, no to wymienię go na nowy. O, w tą stronę blokuję, a ruch potencjometru w tą stronę jest przerażający. Całość obraca się przez to, że ten element nie zatrzymuje tego. Spróbuję wygiąć to bardziej, aby to wszystko po prostu się blokowało. No i to powinno rozwiązać problem tego potencjometru. Za pomocą młotka i sporej ilości determinacji udało mi się w taki sposób <laughs> wygiąć ten element, że potencjometr działa tak, jak powinien. Jak już potencjometr jest rozebrany, to przy okazji go wyczyszczę.
Chyba jednak nie będę demontował potencjometra głośności, ponieważ patrząc na tą ilość przewodów, może być potem ciężko to przylutować nawet ze zdjęciami. A może okaże się, że wystarczy zwykłe przepłukanie go. Tak samo zrobię z resztą. Po prostu to wszystko przepłuczę, a tutaj te przełączniki spróbuję wyczyścić patyczkiem higienicznym, tak jak da radę do nich dojść, ponieważ mają one odsłoniętą konstrukcję. Wszystkie potencjometry zostały przeczyszczone z użyciem płynu Per Contact, a teraz zajmę się z grubszym wyczyszczeniem panelu przedniego. Udało mi się wyczyścić panel przedni. Naprawdę całkiem nieźle to poszło. Skończyło się na umyciu go pod bieżącą wodą płynem CIF. Jak widać, bardzo fajnie wszystko zeszło, wszystkie przebarwienia. Zostały tylko rysy, no ale ich w taki sposób nie usunę. Teraz tak naprawdę wszystko przy wzmacniaczu, co chciałem, zrobiłem. Zostały jeszcze niewymienione te kondensatory, ale zanim je zamówię i zanim przyjdą, trochę czasu minie, a ja mam jeszcze sporo projektów na głowie, więc złożę ten wzmacniacz, a jak przyjdą, to po prostu je wymienię, ponieważ jest do nich dobry dostęp. No to biorę się za złożenie tego wzmacniacza. A więc wzmacniacz jest już złożony i przygotowany do pracy przez kolejne 40 lat. Do tego wzmacniacza mam też tuner AS206S, który jest elementem tej samej wieży co nasz wzmacniacz WS301S. Jak widać, wzorniczo prezentuje się to dosyć fajnie razem, ponieważ rozkład tych gałek i tych przycisków pasuje, ale niestety jest różnica w kolorze tych dwóch paneli przednich. I teraz nie mam pojęcia, czy chodzi o to, że te dwa urządzenia pochodzą z różnych serii i różnych lat produkcji, czy kwestia jest taka, że ten panel był szorowany, a ten nie był nigdy czyszczony jakoś bardziej porządnie. Żeby się tego dowiedzieć, zdemontuję panel z tego tunera, wyczyszczę go i zobaczę, jak to będzie. No ale to zrobię już raczej poza kamerą. A więc podsumowując, wzmacniacz po zakupie grał, jednak wymagał kilku prac, m.in. czyszczenia, wymiany kondensatorów i przepłukania potencjometrów. Po tych wszystkich zabiegach wzmacniacz sprawuje się naprawdę fajnie i całkiem nieźle brzmi. Muszę powiedzieć, że WS301S jest całkiem porządną konstrukcją i miło mi się go naprawiało. A Wam dziękuję za oglądanie.